Cześć, siemanko, witajcie już w kolejnym odcineczku na moim kanale. Ja jestem TheDawidGames i witam was w trzecim odcinku z serii od y, Całe życie na kredycie. Jest to już trzeci odcineczek. W dzisiejszym odcineczku, jak pewnie po tytule i po miniaturce y, widzicie, jest do koszenia soja. Jest soja, mamy temperaturę minus jeden na zewnątrz, ale soję można kosić, więc w dzisiejszym odcineczku się zabieramy za koszenie. Napiszcie hashtag soja, a wam przypnę serduszko w komentarzu. No i oczywiście nie zapomnijcie subskrybować kanału oraz yy, zostawić łapeczkę w górę. dziesięć łapeczek w górę równa się kolejny odcineczek. Ja już to nagrywam sobie na zaś. Jak będzie wbite pod yy, poprzednimi odcineczkami dziesięć, no to yy, oczywiście wydajemy następny odcineczek. Rostelmasza uruchamiamy, wsiadamy do niego. Jeszcze tylko sobie wyłączymy I T V-kę. Soi nie mamy dużo do skoszenia. Ogólnie tak, nie wiem czy w tym odcinku, jak w poprzednim mówiłem, że będzie oj karta z przychodami takimi różnymi, to nie wiem czy w tym będzie też. Czy uda mi się ją zrobić, czy nie. Jak się uda, to będzie, jak nie, to nie. E, I tak, co jeszcze poza odcinkiem? Jak widzicie, mamy stal do konta sto piętnaście tysięcy, ale mamy plany na kupno e, pola, więc te pieniądze długo z nami nie zostaną. A skąd te pieniądze? Pieniądze się stały skąd, że było o chyba tysiąc pięćset za rzepak, więc sprzedaliśmy, nie mamy już żadnych plonów poza teraz soją, co będzie skoszona. Zobaczymy, jak soja nam sypnie. Myślę, że będzie nawet sporo. I co jeszcze poza odcinkiem? Poza odcinkiem e, na wszystkie pola dałem nawóz. Oj. Oj, czekajcie. Na wszystkie pola dałem nawóz. O, lipka. A, bo on nam się przesunął. No koledzy muszą przyjść i pomóc. Niestety. O. Dobra, wyłączamy, że nam to nie lagowało. E, no i tak. E, tak jak mówiłem, poza odcinkiem dałem na wszystkie moje pola, jakie to są możliwe, e, nawóz. Wszędzie dałem jedną dawkę. Zasiałem jedno pole jęczmienia, które będzie jedyne tylko ze zbożem. E, na dwóch, na tym największym polu będzie kukurydza, tak jak mówiłem już, na e, połowa raczej na kiszonkę, połowa na ziarno. A na dwóch innych polach, tym co na ostatnim odcinku gruberowaliśmy, e, i na tym z boku połączyłem je i na nich dwóch będą buraki. Mówię, coś spróbujemy innego, jakaś inna uprawa. Zobaczymy, jak z nią wyjdzie.
Więc to są takie rzeczy. Jeszcze co było? Dalej mieliśmy... Sprze- nie sprzedałem, tylko rozmnożyło nam się dosyć krówek. Mamy chyba ich czternaście. Więc, i, więc już zaczęły nam produkować mleko, więc super. Mamy ponad trzydzieści czterdzieści ton obornika, ponad sześćdziesiąt ton gnojówki. Więc na pewno będzie jakiś odcineczek właśnie z rozwalania tego na polu. No a w dzisiejszym odcinku, tak jak mówiłem, wlatujemy sobie w soję. No nie wiem, czy będzie nawet jedna przyczepa z tych dwóch pól. Zobaczymy. Ale no wiecie, soja nie sypie jakoś dobrze, a tu było soja jeden dwadzieścia na tych dwóch polach, więc jedyna tu pasowała, więc ją tu zasiali, zasialiśmy. Teraz nie wiem, co już w takim okresie tutaj późno będzie, bo ogólnie nie jest jakoś mega późno. E, nie tu. Jeszcze moglibyśmy siać pszenicę, tylko że temperatura jest jeden sto, cztery stopnie, więc no coś tutaj chyba wiosennego niestety będziemy siali. Ale wiosenne myślę, że też urośnie, bo kukurydza, na wiosnę będzie oczywiście dużo roboty, bo i kukurydza będzie do siania, i buraki. W sumie kukurydza tak pod koniec wiosny, a buraki na początek, więc będzie roboty, a roboty. Ogólnie pola mam przygotowane pod to wszystko, więc yy, będzie na pewno skipane parę dni, więc i zwierzęta trochę się rozmnożą i cena może jakaś będzie. To pole co koszę właśnie z tym obok tutaj będzie najprawdopodobniej łączone, ale gdy kupimy sobie tą łąkę tam z boku, co jest. Zaraz wam tu pokażę, o tam z boku obok tego pola, tutaj teraz jak skręcę kołami w nią, tu to pole kupię, to po prostu to wszystko razem połączymy, żeby był jeden kawałek wielki. No, więc takie tu są plany na to pole. No i z takich informacyjnych rzeczy to chyba wszystko, to musiałem wam przekazać. Nie wiem, jak wam się spodoba jeszcze odcineczek ten drugi, bo te nagrywam y, ten y, w dzień, który on jeszcze nie wyjdzie, bo jak widzicie nagrywam go y, osiemnastego trzynastej, prawie czternastej, a on jest już na YouTubie, tylko będzie o siedemnastej na kanale, tak jak każdy inny film. Wiele osób się spytałem na ankiecie na społeczności, czy wam się podoba ta seria. osiemdziesiąt chyba sześć procent jest, że tak, więc się cieszę, że wam się podoba. Będę ją kontynuował.
I każde dziesięć, dziesięć łapeczek zaraz jest następny, następny dzień odcinek. Jak nie jedzie w następny dzień odcinka, to oczywiście was o tym poinformuję. Bo teraz jeszcze myślę, że tak do soboty, w ten piątek, sobotę i niedzielę będzie odcineczek. Później w tygodniu nie wiem, bo mam zakłopotanie z sprawdzianami i kartkówkami, więc nie wiem, jak to wyjdzie. Trochę to pole jest takie bezsensowne, nie lubię na tym polu orać, tu jest takie krótkie, ale jak będzie połączone, to już będzie się przynajmniej taki długi kawałek jechało. Będzie już naprawdę spoczko. No, ale jak będzie koszona kukurydza na kiszoneczkę, to pierwsze trzeba kogoś wynająć, więc też pieniądze trzeba szykować na to. Na ziarno to też nie mam przedstawki, jeżeli znajdę jakoś do Rostelmasza, no to oczywiście ją kupimy, chyba że stać nas nie będzie. Ale mam ugadanego jednego gościa, tak się go pytałem orientacyjnie. Nie mógł mi powiedzieć, bo tam nie wiem jeszcze dokładnie, ile hektarów będzie do koszenia. Planuję około dwustu ton kiszonki, bo tam chcę zrobić wszystko na fulla, żeby było nawiezione i tak dalej. Żeby to sypło nam bardzo dobrze. No więc nie wiem, czy to będzie pół pola, czy jedna trzecia, czy prawie całe, bo jak prawie całe, no to nie ma opłat, nie będzie nic na ziarno. Wtedy będzie mniej kiszonki znaczy. No jak widzicie, no soja nie sypie znakomicie, jest to już dwie i pół tony, a my żeśmy tyle skosili. Ale to jest soja, więc jeżeli zamkniemy się w jednej przyczepie, no to będzie max. Ale myślę, że te pieniądze to teraz mamy, to tą zimę przeżyjemy i później na wiosnę już z buraków dużo myślę, że zarobimy. Kukurydzy, już niedługo, już mamy chyba około trzech tysięcy mleka, litrów. Więc rozwijamy się, rozwijamy się na tym gospodarstwie. W miarę nam to idzie, wszystko już działa tak jak powinno. Całe gospodarstwo funkcjonuje w jak najlepszym porządku. Oj, myślałem, że przejedziemy, ale niestety nam się nie udało. Trochę miękko jest na tym polu, zobaczymy jak deutz fahr, ale on nie będzie miał pełnej przyczepy, to też powinien dać radę se. Tak sobie myślę. No co, wygląda to ładnie. W miarę te teksturki są. Zobaczymy, od razu po tym myślę, że yy, jeżeli orka, no to lecimy szybko z orką. Nie wiem, czy to nagrywam, albo po prostu na live sobie odpalę się i po prostu na live będziemy to wszystko robić na tym polu związane. Ale nie wiem dokładnie jeszcze, czy będzie, czy nie będzie live'a. Na pewno macie odcineczki.
Widzę, że tam statystyki mi się trochę podniosły, więc się bardzo z tego cieszę, że i zasubskrybujecie mój kanał i oglądacie dłużej odcinki. Więc dla mnie to jest naprawdę fajny kop, że, żeby robić dalej filmy. A jak mówię, mam możliwość, mam chęci, więc biorę się do robienia. Ogólnie filmy po, e, jak to się mówi, po nagraniu dużo waży, ale później jak tam pododaję, porobię i tak dalej, to trochę ta waga schodzi i tak dalej, no muszą ważyć te filmy, żeby ładnie wyglądały, to jest oczywiste. Mamy już dziesięć minut odcinka, o, żem się rozgadał. No tutaj najprawdopodobniej nie będzie żadnego przyspieszania ani nic, tak jak w poprzednim odcineczku to było. Myślę, że to fajnie wyszło, tam były chyba cztery minuty tylko takiego timelapsika szybkiego. Ogólnie miało być z tego trzy minuty lub dwie, tylko za szybkie to było. Nie podobało mi się to w ogóle. A wrzucam filmy, które uważam, że mi się po prostu najbardziej podobają i liczę na to, że wam się też spodobają. Miękko jest, jak widzicie, kombajn trochę o siada. Oby deutz fahr dał radę, jak nie, to będziemy brali większy ciągnik. Biorę tego małego Deutza, bo i tak nie będzie po co mam odpalać te wielkie byki, jak tu nawet jednej przyczepy pewno nie będzie. Więc jedną tą se w zupełności powinien dać radę, jak, jak on z dwoma. No ciężko miał nie ru-, ruszyć, ruszył, ale siadł do przodu, do tyłu, no ale nie wyszedł. Więc dwoma pełnymi, no to było, robotę miał. Zobaczymy, może będzie wapna wymagało, będzie trzeba wapno przywieźć skądś. I następna akcja. Ogólnie jak się tak popatrzy, to dużo jest akcji, można by było powymyślać. A staram się robić jakieś takie najciekawsze, nie wszystko poza odcinkiem. Tylko żeby, o, zapotrzebowanie jakieś nam wyskoczyło. Tylko żebyście wy też mieli co oglądać. I tak dalej, więc... No. Pierwsze pole będzie za nami. Zrobione. Polecimy sobie teraz na to większe. Nie będzie już tak dużo ukręcania. Więc się z tego też cieszę. I już brakuje nam tylko trzynastu, jak w dzień nagrywania tego w tym momencie brakuje nam trzynastu subskrypcji do siedmiuset. Więc kto nie ma subskrypcji, to zachęcam, żeby zostawił i lecimy po siedemset subskrypcji, a później po osiemset, a później po dziewięćset, no i wymarzone będzie tysiąc. Jakbyśmy wbili tysiąc w około dzień moich urodzin, bym naprawdę był tak szczęśliwy. A to macie czas, żeby to dobić, to macie do szesnastego Do połowy, nie, do połowy stycznia gdzieś tak. Będzie piętnasty, szesnasty, coś takiego. A wtedy y, był live, nie dość, że będzie live y, urodzinowy, to jeszcze live y, z, za okazji tysiąca subskrypcji. No więc byłoby na pewno wesoło. Więc kto nie ma subskrypcji, to zachęcam do zostawienia. Bo jakby tak wszyscy zostawili te dwadzieścia cztery procent osób, które nie subskrybują mojego kanału, a ogląda filmy, zostawili, no to myślę, że osiemset, może nie osiemset, może nie, ale siedemset na pewno mamy. Więc będę bardzo zadowolony z tego. Dzisiaj taki odcineczek będzie więc wszystko raczej z koszenia, chyba że zaszła jakaś wpadka albo coś. Yy, na pewno byśmy sobie może tutaj obornik na to pole rozwalili. Zobaczymy. Bo jak jest możliwość, albo pod buraki w sumie. Nie wiem jeszcze pod co byśmy rozwalili, ale pod coś byśmy tutaj rozwalili, bo jak mamy e, około tych pięćdziesięciu ton burak, e, e, obornika, no to już można to wykorzystać. A do wiosny przez całą jeszcze zimę to nam się nazbiera tego. Na pewno na łąkę będę chciał gnojowicę wylać, żeby też tam jak coś y, miała, żeby funkcjonowała tak jak powinna ta łąka. No, bo siano kiszonka ucieka, tak wam powiem, że na cały sezon, no to takie pięćdziesiąt ton kiszonki na pewno schodzi z tych balotach. Więc teraz chcę zrobić kiszonkę, bo słoma jest, siano jest, więc T M R będzie trzeba robić. No i jeszcze sianko. Sianko ogólnie tak myślę, że jak byście by to zrobili? Czy możemy na przykład się wymieniać z kimś, że jedna belka słomy za belka siana? Napiszcie mi tak w, ko w komentarzu, czy według was by było to bardzo, jakby to powiedzieć, hmm. po prostu, czy byłoby to opłacalne, czy nieopłacalne? Bo ja myślę, że i tak słomę będę robił, a siana po prostu bym sobie poświęcił to na siano kiszonkę albo na trawę, na no siano kiszonkę, a nie na kiszo-, a nie na siano. Więc myślę, że taka wymiana z jakimś sąsiadem za sianko po prostu. Jedna belka słomy, jedna belka siana byśmy mu zawieźli. On by nam po prostu to yy, dał w zamian siano. No i myślę, że taki deal by był bardzo fajny.
A skoro i tak tutaj, że F S A dwadzieścia dwa nie będzie póki co, no to możemy się zacząć rozwijać. Na niektórych kanałach pewno będzie. Niektórzy po prostu go kupują, żeby był. Ja na razie nie kupuję, tak jak już mówiłem. Uważam, że kupywanie go na samym początku nie ma sensu. Nie ze względu na cenę, tylko ze względu na brak modów i Jazz Editora i takich różnych rzeczy. Tego co wiem, to tego nie będzie. Takie większe kanały typu Mafia Solec, Brączek albo coś w tym stylu, to wiadomo, oni na pewno kupują, bo oni może nawet to dostaną. Albo w jakiś Heros albo coś, no to tak. Ale ja jeszcze nie jestem takim wielkim youtuberem. No to mi na razie to po co, jak wolę F S A, grafika F S A mi się bardziej podoba teraz. Więc nie ma sensu kupywać, skoro yy, takie rzeczy jeszcze są w F S ie niewykorzystane. Dużo rzeczy, a w dwadzieścia dwa jak będą jakieś rzeczy, yy, po prostu rzeczy typu mody, albo jakieś takie lepsze już rzeczy zrobione, no to wtedy warto go kupić i wtedy na pewno na kanale będzie. No chyba tak jak mówię, że na live'ie będzie od-, dozbierany od razu cel dużo, no to wtedy od razu go kupię i będzie na kanale. Dobra. Kurde, szyba zamknięta, bo zimno. Myślę, że mnie przy nim będzie dobrze słychać. On się w miarę drze. Polecimy z asfaltem, bo nie chcę się przez pole czołgać. Będzie wygodniej. Tu jeszcze na pewno będzie odcineczek, może z zimy właśnie, jak będziemy tu przywozić yy, yy, ziemię, bo tu jest bardzo kiepski wyjazd, więc przydałoby się tu przywieźć ziemię. No po prostu, żeby łatwiej się wyjeżdżało. Będzie o wiele fajniej. Ziemia wiadomo też nie za darmo. O, jak słyszycie pięknie go. No, pięknie brzmi. Kupiemy sobie tą soję, se tylko tu zmienię na... Zapomniałem na to. I zobaczymy, jak później będzie. Pełna nie będzie, myślę, że takie dziesięć ton będzie na niej. Więc bez problemu ruszy na pewno. Chociaż miękko jest na tym polu. Zobaczymy, jak to wyjdzie wszystko w praniu.
Wysypuje nam to długo, wam powiem. Naprawdę długo. Yy, I jeszcze tak, pieniądze na koncie plus dziesięć tysięcy, bo sprzedałem opryskiwacz, będzie opryskiwacz nowy. Bo tamten po prostu jak robię ścieżki i tak dalej, no to nie pasuje niestety. A chcę też opryski robić, bo to ładnie wygląda, więc opryskiwacz będzie, jeżeli macie jakiś opryskiwacz dwadzieścia do dwudziestu jeden metrów max, no to jakbyście podesłali, byłbym bardzo wdzięczny. Najlepiej by jakby był na kołach, ale to już od was zależy, czy znajdziecie taki, czy jest taki w ogóle, w takich wymiarach. Rurę se chowamy i ruszamy dalej. No i już nam niedużo zostało, mamy dziewiętnaście minut odcinka, więc zwieziemy, po odczepiać raczej nie będziemy, będę mył to wszystko jeszcze na zimę, więc wtedy będzie koniec odcineczka, ale jeszcze nie jest, więc póki co jeszcze możecie ze mną zostać. Kto dotrwał do tego momentu, yy, to niech napisze po prostu na, na w komentarzach minut, minutę dziewiętnasta, dziewiętnasta, yy, kurna. dziewiętnasta minuta i trzydziesta sekunda, niech napisze. Będę wiedział, że jeszcze jesteście tutaj w tym momencie. Ale wiem, że niektórzy skipają, niektórzy oglądają, niektórzy tylko wchodzą, wychodzą. Ale tacy, taki jest YouTube, taki tak to jest. Liczę, że kiedyś po prostu będziecie oglądać calutkie filmy od A do Z. No bo tak jak mówię, wszystko się podniosło do góry, statystyki, więc myślę, że zaczęliście dłużej oglądać moje odcinki. A myślę, że one są fajne, wychodzą. A jeżeli by nie były fajne, to bym ich nie wrzucał. Oczywiście. Jakiś tam montaż też jest fajny, myślę. Tych rzeczy to zrobię. Więc za to możecie zostawić łapeczkę w górę, no i subskrypcja na kanale, kto nie ma. I wpaść do, na Discorda, bo tam się dużo rzeczy dzieje. Jest sześćset trzydzieści osób, więc lecimy. Idzie to web w web z YouTube'em na subami. Więc bardzo z tego cieszę. No. Jak się ktoś pyta, albo coś odpisuje, jak czegoś ktoś nie może znaleźć, i tak dalej, i tak dalej. No więc Discord jest cały czas aktywny. Link do Discorda oczywiście macie w opisie, link do kanału Piotrka macie w opisie. Oczywiście dobijcie mu tam sto dziesięć subskrypcji na kanale, chyba że już jest, bo nie patrzyłem. Wczoraj było sto sześć, więc kto nie ma tam subskrypcji, to niech dobije i niech mu zostawi, bo on się z tego cieszy naprawdę. Teraz filmów trochę nie wrzuca, bo strasznie ma problem coś z komputerem. Więc u niego jeszcze przez jakiś czas będzie chwilowa przerwa.
Ale tak jak mówię, stara się. Dobra, puśćmy sobie, tu będzie lekki lag pracownika. I podjedźmy sobie w locie, nasypiemy, żeby było coś ciekawszego. No, mówiłem, bez problemu ruszył. No, no i lecimy, se sypiemy. Trzeba trochę przyspieszyć, żeby nam na tył nasypał. Teraz zwolnić. No i taka piękna akcja, sypanie w locie. Na szczęście fajnie to wygląda. No mówiłem właśnie, dwanaście ton prawie jest. Więc jedna przyczepka prawie pełna, jeszcze tam brakuje trzydzieści procent. No. No i my go możemy zgasić. E, I tak. Odpalmy sobie kombajn. Pojedźmy sobie e, na gospodarstwo. I będziemy raczej kończyć, bo mamy dwadzieścia trzy minutki, zanim zjedziemy tym wszystkim. Przeciągnikiem po prostu zjedziemy. No, więc to by było na tyle takiego odcinka. Myślę, że fajnie wyszedł z koszenia soi. Bo tak odkładałem tą soję, żeby skosić ją na odcineczku. Żebyście też zobaczyli dużo rzeczy, które ja robię na tym gospodarstwie. Nie tylko to, co widzicie, e, po takie po prostu jakieś randomowe akcje. Więcej chcę nagrywać niż robić poza odcinkiem, ale co trzeba poza odcinkiem, jakieś dupereli albo co już było pod rząd, no to trzeba porobić poza odcinkiem. A lubię bardzo tą serię, więc nagrywam ją i się z tego cieszę. O, coś takiego. Do tyłu. On przejedzie tu raczej, dobra. Zgasimy kombajn, bo jeszcze dłużej będzie trzeba fajną miniaturkę zrobić. No i teraz zobaczmy, czy ruszy. Raczej ruszy, nie będzie miał problemu. Mówiłem, jest bez problemu. Wyjeżdżamy sobie tu na asfalt. Oj, przepraszam za Messengera. Tutaj go słyszeliście.
I rozpędzamy tą Meridę. No i trzeba go wyciszyć, bo będą teraz mi pisać. A ja teraz nagrywam ważną rzecz. No i tak. Tu zjeżdżamy, teraz zobaczycie, jaki tu jest stromy zjazd. Dobra, poczekamy, niech przejedzie. Ale głośny klakson. Widzicie, jak on mocno zjeżdża w dół. O! Co to jest? To no. <laughs> Łączmy blokadę. Da się jeszcze napęd. O. Jak wyrwał. No, no to to będzie pewno pierwszy na samym początku. Bo już coś jednak się stało. Tak trzeba było. No. Więc takim akcentem skończenia tego odcineczka ja wam dziękuję za obejrzenie. Naprawdę fajny zestaw z tego wyszedł. I co? Zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie subskrypcję. Dziękuję za obejrzenie dwudziestosześciominutowego odcinka i do następnego. Bijcie dziesięć łapeczek, a już następny pojawi się następny dzień o siedemnastej zawsze na kanale. Na razie, trzymajcie się, cześć!